Kochani, parę dni temu tutaj na placu kościelnym rozmawiam z jednym z naszych parafian i ten nasz parafianin starszy mówi: proszę księdza, bardzo księdzu dziękuję. A ja trochę ze starego mojego przyzwyczajenia mówię, nie ma za co. A ten pan mówi mi tak: proszę księdza, jak ksiądz prawie dziesięć lat temu przyszedł tu do Winowa, to było takie kazanie, które sobie dobrze zapomniałem, zapamiętałem. Ja mówię, co to było za kazanie? A on mówi tak: ksiądz nam w sumie zakazał mówić nie ma za co. Jak ktoś ci dziękuje, to przyjmij to, a nie mów nie ma za co. A potem powiedział tak: wie ksiądz, od tego czasu te moje wnuki już są coraz większe, wtedy to sobie zapamiętałem, że dobrze jest, jak w człowieku pojawi się taka postawa, jeżeli jest spontaniczna, to to jest świetnie, a jeżeli nie, to trzeba się jej nauczyć i trochę rozumem nakazać, żeby zawsze za wszystko dziękować. Muszę wam powiedzieć, że to spotkanie sprzed kilku dni było dla mnie piękne i potem się, kiedy w piątek pierwszy raz czytałem dzisiejszą Ewangelię, uradowałem się, bo pomyślałem sobie, ja przecież tak mogę zacząć dzisiejsze słowo, bo dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsze słowo jest właśnie o wdzięczności. Byłem też taki uradowany, kiedy czytałem tę Ewangelię i miałem wrażenie, że uważnie słuchamy tego słowa. I myślę, że nawet wyobraźnią trochę polecieliśmy, widząc to wędrowanie Pana Jezusa przez jedną, drugą krainę. I, pisze święty Łukasz, z daleka zbliżali się do Jezusa trędowaci i było ich dziesięciu. Trędowaci do tamtej pory byli absolutnie w zamknięciu, w izolacji, dlatego że trąd był śmiertelną chorobą zakaźną i wszyscy oni musieli być totalnie sami, mając świadomość, że do końca życia są odrzuceni. Oni z daleka wołają: Jezusie, ulituj się nad nami. Z daleka mówi do nich: idźcie i pokażcie się kapłanom. I kiedy oni idą, wszyscy zostają oczyszczeni z trądu. I z tych dziesięciu jeden wrócił do Jezusa, padł przed nim na kolana i mówi: dzięki ci. A Pan Jezus z pewnością tą wdzięczność przyjął, ale mówi: a gdzie są pozostali? Gdzie jest tych dziewięciu? Czy, czy nie oni wszyscy byli uzdrowieni? I rozumiem, że ta nauka dzisiejszej Ewangelii jest jasna.
Jak dzisiaj wspominamy świętego Jana Pawła drugiego i myślimy o nim i słyszymy to słowo otwórzcie drzwi Chrystusowi i potem jego ćwierćwiecie pontyfikatu i głoszone słowo, nieraz byliśmy świadkami, jak dziękuje, jak błogosławi. Nieraz byliśmy świadkami, jak napomina po to, żeby obudzić bogobojność i życie wiarą. Myślę, że jednym z tych postaw, których od Jana Pawła drugiego możemy się nauczyć za Chrystusem z kolei, to jest naprawdę wdzięczność. Czasem słyszę, jak niektórzy z was, rodziców, mówią: proszę księdza, martwię się o moje dzieci, o te większe i w sumie pomału już o te mniejsze, bo często są niezadowolone. Po prostu już nie wiemy z mężem, już nie wiemy, jak zaspokoić ich pragnienia, żeby byli ucieszeni. Zawsze coś jest za mało i zawsze coś jest źle. Zawsze coś jest nie tak. I to słowo jakoś dotyka mnie niezadowoleni. I teraz podzielę się z wami takim doświadczeniem osobistym. To jest doświadczenie, które, w którym odsłonię takie właśnie moje niezadowolenie, z którym sobie wtedy no, nie poradziłem. Był rok dziewięćdziesiąty pierwszy, miałem wtedy dwadzieścia lat. Wtedy przyjechał do Częstochowy na trzecie z kolei Światowe Dni Młodych Jan Paweł drugi papież. I milion sześćset tysięcy młodych ludzi z całego świata przyjechało do Częstochowy. I ja, jeden mały dwudziestoletni Gienek, też się tam znalazł. Jechałem wtedy z naszej wioski, z Sudołu, z Teresą, z Dorotą i Brunem. Jechaliśmy pociągiem tam we czworo. I pamiętam, kiedy już przyjechaliśmy do tej Częstochowy, to ja z tej małej naszej wsi, mimo tego, że byłem już klerykiem i miałem dwadzieścia lat, to po prostu ten tłum ludzi mnie tak przytłoczył. Jeszcze wpadliśmy tam na alejach Najświętszej Maryi Panny w takie towarzystwo, że byli Włosi, Hiszpanie, w każdym bądź razie było tak głośno, tańczyli całą noc, śpiewali, więc ta radość ich jeszcze bardziej mnie po prostu dobiła. I nam się wszystkim czworo to, to ta atmosfera bólu, które mieliśmy w sercu z tej naszej małej wsi, udzieliła, że my, uwaga, nad ranem, całą noc trwało czuwanie, wracaliśmy przez ten tłum z powrotem do pociągu, żeby jak najszybciej wrócić do domu.
Na szczęście nas nie przepuścili i musieliśmy tam na jakimś skrzyżowaniu wspólnie być i potem obserwowaliśmy to całe doświadczenie. Ja pamiętam tylko jedną rzecz, kiedy już nad, przy, na tej drodze siedzieliśmy wśród tych tłumów młodych ludzi, kiedy, kiedy Jan Paweł drugi wyszedł, to wtedy ta cała Częstochowa roztańczona i rozśpiewana się ucieszyła w sekundę. I potem przemieniony wracałem do domu. Ale mówię, że wspominam to dzisiaj, bo nie poradziłem sobie z czymś i uczuciem, które towarzyszyło mi, było niezadowolenie. Źle, niewygodnie, zimno, za głośno. Marudziłem w sercu i wiedziałem, że najprawdopodobniej za dużo wtedy straciłem. Ale potem przyszedł dwa tysiące czternasty rok, kiedy Jan Paweł drugi był kanonizowany razem z Janem dwudziestym trzecim, którego wczoraj wspominaliśmy, i byłem z duszpasterstwem akademickim, już jako opiekun dla tych młodych ludzi. I wiecie, patrzyłem wtedy na coś, co się dzieje wśród młodych ludzi tam w Rzymie, w tym całym wielkim tłumie, również głośno, również na całą noc na, na drodze, w ścisku, daleko. Jak zazdrościłem w cudzysłowie, że ci młodzi ludzie mają radość i wdzięczność. Mówię o tym, jeżeli czujemy, że jesteśmy zaproszeni do wdzięczności, to chyba dosyć łatwo jakby zrobić taki egzamin dla siebie samego, pytając siebie, jak często jestem niezadowolony. Chyba na drugiej stronie właśnie tego, tego, tej emocji, tej postawy wdzięczności jest niezadowolenie. Zawsze marudzi, zawsze za mało, zawsze źle. Kochani, czasem, i tu zmierzam już do końca, dosyć często w Winowie mówię o tym, że jak porównujemy się z kimś, to jest takie niebezpieczeństwo, że ubliżamy sobie lub poniżamy tego drugiego. Że porównywanie nie zawsze jest dobre, albo jak jest bezmyślne, to właśnie kogoś krzywdzi. Tymczasem chciałbym bardzo zaprosić was do takiej drogi na chwilę, żeby spróbować zobaczyć siebie w porównaniu z innymi. Dlaczego?
To był wtorek albo środa w tym tygodniu, jak na telefonie wyświetlił mi się tekst, który już kiedyś słyszałem. Ale w tę środę, w ten wtorek czy środę pomyślałem sobie, że, że chyba nie powinien go zostawiać dla samego siebie, ale również podzielić się z nim z wami, choć przypuszczam, że niektórzy z nas czytali to albo słuchali. Posłuchajcie uważnie, to jest półtorej minuty. Chciałbym w sumie, żeby nie umknęło nam żadne z tych słów. Mało tego, tytuł tego tekstu to jest Jesteś szczęściarzem. Jeżeli masz jedzenie w lodówce, ubranie na grzbiecie, dach nad głową i łóżko do spania, to jesteś bogatszy niż siedemdziesiąt pięć procent ludzi na świecie. Jeżeli masz pieniądze w banku i trochę drobnych w portfelu, to należysz do ośmiu procent najbogatszych ludzi na świecie. Jeśli obudziłeś się rano bardziej zdrowy niż chory, to masz się lepiej niż milion ludzi, którzy nie przeżyją tego tygodnia. Jeżeli nigdy nie doświadczyłeś niebezpieczeństwa wojny, więzienia, tortur i głodu, to jesteś w lepszym położeniu niż pół miliarda ludzi na świecie. Jeśli możesz chodzić do kościoła bez strachu, nie obawiając się aresztowania, tortur i śmierci, to masz więcej szczęścia niż miliard ludzi na świecie. Jeżeli twoi rodzice żyją i ciągle są małżeństwem, jesteś wyjątkową rzadkością. Jeśli potrafisz trzymać głowę wysoko z uśmiechem na twarzy i umiesz okazać wdzięczność, to jesteś wybrańcem, bo wielu potrafi być wdzięcznym, ale niewielu to robi. Jeżeli możesz trzymać kogoś za rękę, przytulić kogoś lub chociaż poklepać po ramieniu, to jesteś szczęściarzem, bo możesz przekazać ukojenie.
I jeśli możesz przeczytać ten tekst, to otrzymałeś podwójne błogosławieństwo. Ktoś o tobie myśli, a co więcej, jesteś szczęśliwszy niż dwa miliardy ludzi, którzy w ogóle nie umieją czytać. Panie Jezu, choć czasem widzimy brak i to, że mamy się gorzej niż inni, dziękujemy Ci za to, kim jesteśmy i za to, co mamy. I dziękujemy Ci, że mamy siebie nawzajem i że w takiej godzinie razem możemy tu być. Dziękujemy Ci, Panie, za łaskę zbawienia, za łaskę wiary. I prosimy Cię, Panie, abyś zachował w nas wszelkie Boże dary. Chwalimy Cię, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.